Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z nietypowych inwestycji. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o inwestycji w, uwaga, rewolwer Blaze. I dlaczego uważam, że ta inwestycja jest bardzo dobrą inwestycją? Zacznijmy od tego, że na stronie tradeit kropka g g mamy tutaj wypisaną kolekcję skinów, y, jaką możemy dropnąć w C S dwa po meczu, czyli wbijemy level, nie odebraliśmy jeszcze cotygodniowej nagrody i jakie kolekcje mogą nam polecieć. Tak, tutaj kolekcja Inferno, Nuke, Bank Italy, Lake, Safe House, Train i Dust dwa. Ale zacznijmy od tego, że taki rewolwer Blaze można było dropnąć tylko w kolekcji Train, ale Train dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ta kolekcja była tylko i wyłącznie na operacji Riptide. Tego już się nie da dropnąć, tak? Zobaczmy, jakie są w ogóle inne skiny typu Blaze. Mamy Umpa Blaze, tak? Z kolekcji Mirage i tej kolekcji również nie da się dropnąć. Jest to skin niebieski, kosztuje na chwilę obecną, już wam mówię, siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt. Yy, zlecenia kupna się zaczynają, a kosztuje on najtaniej siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt dwa. Przejdźmy sobie tutaj na Steama. O proszę, tutaj zobaczmy, jak się zachowywał w tym miesiącu. Tutaj został sprzedany za sto pięćdziesiąt cztery złote, tutaj dwieście dziewięćdziesiąt osiem, ale spójrzmy w dłuższej perspektywie czasu, jak się zachowywał. Tutaj kosztował sobie dwa złote, dwa pięćdziesiąt, tak, rósł sobie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj był najdroższy, bo to wiadomo, boom C S dwa. Tutaj sobie taniał, tak, i kosztuje siedemdziesiąt dwa złote, teraz siedemdziesiąt siedem, no tutaj chodzą sobie właśnie tak, ale jest droższy niż wcześniej, prawda? Jaki jeszcze inny znacie skin typu Blaze? Ja znam, jest to bardzo popularny skin, jest on bardzo drogi, jest to, proszę Państwa, Desert Eagle Blaze. Pochodzi on z kolekcji Dust, zwykłego Dust. Tego już się, proszę Państwa, nie da dropnąć. Jest to skin fioletowy. Kosztuje on trzy tysiące sto szesnaście złotych na zleceniach kupna, a żeby najtaniej kupić na Steamie trzy tysiące czterysta szesnaście złotych. Przejdźmy sobie na Steama, zobaczmy, jak on się zachowywał. Kosztował sobie kiedyś, uuu, był za darmo, trzydzieści osiem złotych i tak sobie rósł, rósł. Ogólnie to jest bardzo ładny deagle, chciałbym takiego, ale mnie nie stać, niestety. Przejdźmy teraz do Rewolwera Blaze. Jest to skin, prawda, niebieski. Tak jak wspominałem wcześniej, można go było wydropić z kolekcji Train dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na chwilę obecną, co najważniejsze, kosztuje on siedem trzydzieści dwa na zleceniach kupna i siedem czterdzieści pięć najtaniej, jakbyśmy chcieli kupić. Przejdźmy sobie na Steama, zobaczmy, zobaczmy jak on tutaj sobie drożał i tak dalej. Złoty trzydzieści dwa, złoty dwadzieścia pięć dało się kupić. Tutaj sobie rósł, prawda, tutaj C S dwa, czternaście złotych. I tak sobie spadał później, tutaj za pięć był. Ja sobie swoje rewolwery Blaze nakupiłem tutaj gdzieś, jak były za siedem pięćdziesiąt, coś takiego. I teraz, teraz sobie tutaj kosztuje siedem właśnie czterdzieści pięć, no siedem pięćdziesiąt przyjmijmy. I dlaczego uważam, że rewolwer Blaze jest bardzo dobrą inwestycją? Zacznijmy od tego, że tej kolekcji już się nie da dropnąć. Po drugie, jak się nie da dropnąć tej kolekcji, to skin staje się rzadszy. A co ludzie robią ze skinami? Robią kontrakty. I przejdźmy sobie teraz na stronę C S dwa Stash. O, proszę bardzo. Tutaj kolekcja Train dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jakie tutaj mamy skiny, żeby sobie zrobić z tego, y, rewolwera, prawda, kontrakt. Mamy taką C Z-kę, jest bardzo ładna, podoba mi się. Mamy też takiego M P pięć, tutaj P dwa tysiące, A W P i Nowa, tak? I spójrzmy na to, jeżeli te skiny wszystkie się przepalą, wątpię, że ta M K się przepali, bo jest, bo jest droga, dwa pięćdziesiąt osiem, no i ten digielek też, prawda, ale ten skin, ten skin, ten i ten, jak się przepalą, to ludzie co zaczną przepalać? Rewolwer, M cztery i, i digla, prawda? Supply wtedy będzie niski i cena będzie, prawda, rosła. Myślę, że taki rewolwer mógłby kosztować w dłuższej perspektywie czasu, ale takiej dłuższej, dłuższej, długofalowej, jakieś ze trzy lata, prawda, dwa. Myślę, że ten rewolwer może kosztować około sto złotych, bo zobaczmy, że to jest skin jednak niebieski. No może się tak zdarzyć, że będzie kosztował jeszcze więcej, ale nie sądzę, że tyle co, co ten Deagle, prawda, ale ten rewolwer też jest bardzo ładny. I stąd właśnie moje przemyślenia, żeby właśnie zainwestować w taki rewolwer. Ja sobie kupiłem pięć takich, żeby nie być gołosłownym, prawda, pokażę wam to. O, tutaj mi się Steam właśnie włączył. Przejdźmy, przejdźmy w mój ekwipunek. O właśnie, i tutaj się znajduje, prawda, ten mój rewolwer. Jest jeden, reszta jest w magazynie. Mam trochę tych magazynów. Tutaj mam taki magazyn, taki magazyn, taki, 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 taki i jeszcze taki. O, jak widać tutaj aktualizacja nawet jest C S A i w sumie to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, zostawcie lajka i subskrypcję. Do następnego odcinka.